Hej, witam Was bardzo serdecznie w Denku. Troszkę się tego uzbierało, jest dużo opakowań po rzeczach do włosów, po kosmetykach, do pielęgnacji ciała, twarzy. Także ja z góry mam nadzieję, że Wam się denko spodoba, bo też w sumie większość spośród tych rzeczy, które mam Wam do pokazania, to były takie naprawdę fajne kosmetyki. No to bierzcie sobie coś do popijania, do pogryzania i zapraszam do oglądania denka. Przysunęłam się do Was nieco i może tym razem zaczniemy od kremów do rąk. Mam tutaj takie dwa słodziaki. Hmm? Opakowania po kremach do rąk. To był nawilżający krem do rąk arbuz i y, smoczy owoc, a to regenerujący krem melon i banan. Oba przecudnie pachniały, bardzo ładnie się wchłaniały, przyjemnie nawilżały, ale ten efekt może nie był jakiś taki bardzo długi, natomiast można im to wybaczyć ze względu na urokliwość. Jeśli dobrze pamiętam, to była Perfecta, słuchajcie, ale naprawdę nie mogę sobie przypomnieć, czy to były kosmetyki z Perfecty. Kupiłam to w Rossmannie. Nazwa marki była na zewnętrznym opakowaniu, bo te kotki były jeszcze w takich tekturowych opakowaniach. Tak mi się wydaje, że to była Perfecta. W każdym razie całkiem przyjemna rzecz, taka powiedziałabym na dzień, bo, bo raczej jakiegoś mocnego efektu te kremy nie dawały, ale na dzień były bardzo przyjemne, tym, tym bardziej, że w ciągu dnia często myjemy dłonie, często je smarujemy, no przynajmniej ja mam taki zwyczaj, więc u mnie się to sprawdziło, choć podkreślam, że było delikatne, do, do bardzo wysuszonej skóry raczej by się nie sprawdziło, bo za delikatne. Jeśli dobrze pamiętam cenę, to chyba około szesnastu złotych, ale tak jak mówię, na pewno do kupienia w Rossmannie, można ewentualnie sprawdzić. Następne trzy opakowania to również kremy do rąk. Tutaj taka miniaturka z Douglasa. To był krem do rąk, który zawierał wyciąg z jagód goi i mleczko bambusowe. I tutaj producent podaje, że to był taki łagodzący, wyciszający krem do rąk. No nie wiem, zwykły taki jakiś, jak tysiące innych, raczej do niego nie wrócę, raczej nie kupię pełnowymiarowej wersji, po prostu zwykły taki kremik, wiecie, na szybko. Powiedziałabym, że dużo delikatniejszy, nie chcę powiedzieć słabszy, bo jednak trochę te dłonie nawilżał, ale dużo delikatniejszy niż te dwa kotki yy, z Perfecty, chyba z Perfecty. W każdym razie do tego na pewno nie wrócę, ale na pewno wrócę do kremu do rąk z The Body Shop. Jest to jeden z tych małych kremików, których tam, wiecie, co jakiś czas używam, kupuję je sobie, bo bardzo je lubię, są i świetne, jeśli chodzi o efekt, i są poręczne, bo, są, bo można je spokojnie nosić w torebce, dużo miejsca nie zajmują, są leciutkie i mają trzydzieści mililitrów, co podkreślam, czyli są takie mniejsze kremiki. No właśnie takie wersje, czy podróżne, czy do torebki, jak tam już wolicie. W każdym razie, no wszystkie te kremiki były fajne, miałam już wiele rodzajów zapachowych, wiele wersji zapachowych i wszystkie się bardzo fajnie sprawdziły, także jak najbardziej na plus. I trzeci kremik, tym razem naprawdę świetny, ze starej mydlarni o zapachu pomarańczy. No i on w ogóle zawiera jakiś ekstrakt z pomarańczy, masło shea, masło kawowe, pantenol i witaminę E.
Dość gęsty, taki nawet troszkę tępawy przy rozprowadzaniu, ale świetnie odżywiał dłonie i to był jeden z tych kremów, których można używać na noc, bo dobrze, żeby one sobie na rękach posiedziały, także bardzo fajny i do tego raczej wrócę, ewentualnie do jakiejś innej wersji zapachowej, ale na pewno do tych kremów ze starej mydlarni. Na to warto zwrócić uwagę i tutaj mamy siedemdziesiąt pięć mililitrów. Aha, jeszcze Wam chyba nie powiedziałam w kotkach ile było. Kotki miały po pięćdziesiąt. Hmm? Skoro jesteśmy przy pielęgnacji ciała, to balsam do ciała, miniaturka z Bath and Body Works. Tu jest akurat wersja zapachowa Country Chic. Bardzo ładnie ten balsam pachniał, lekko, kwiatowo, tak letnio. Tu oczywiście wersja taka podróżna, ale ja sobie co jakiś czas kupuję też duże wersje różnych balsamów z The Body Shop, po prostu różnych wariantów zapachowych i generalnie one się u mnie bardzo fajnie sprawdzają. Nie dość, że przyjemne, fajnie się wchłaniają, nawilżają Wam skórę, to bardzo przyjemnie pachną. Są, zdarzają się jakieś zapachy, które podobają mi się mniej, ale zdecydowana większość jednak mi się podoba. Ok, czyli miniaturka balsamu. The Body Shop tym razem. To jest jedno z tych maseł, do których wracam od <laughs> nie wiem kiedy. Tu akurat też jest mniejsza wersja. To było masło z makadamią. Bardzo pięknie pachniało. Te masła z The Body Shop mają to do siebie, że są takie bardzo gęste i jak je się nabiera na dłoń, to sprawiają wrażenie, jakby się, wiecie, nie chciały rozprowadzać. Natomiast przy zetknięciu ze skórą, jak zaczynacie je wmasowywać, to one się tak fajnie topią i przepięknie Wam się wchłaniają w skórę, bardzo ładnie odżywiają i nawilżają, szczególnie te takie suche partie ciała. Więc no, ja dlatego do tych maseł wracam, więc, a zatem to też mogę Wam polecić. Bardzo średni był balsam taki psikany, balsam w sprayu od Vaseline. To było przyjemne, bo wiecie, łatwo się nakładało, bo wystarczyło psiknąć i już mieliście coś tam na ciele. Rozsmarowywało się bardzo lekko, bo sam ten balsam był taki wodnisty niemalże. Natomiast to się wchłaniało i jakiegoś tam super efektu nie robiło, to raz, a dwa, bardzo szybko się skończyło. Tu jest niby sto dziewięćdziesiąt mililitrów, ale to nie wiem, bardzo szybko się to skończyło. No i raczej do tego nie wrócę, bo to, to zupełnie nieekonomiczne to raz, a dwa, dla mnie jednak trochę za słabe. Ja potrzebuję czegoś takiego bardziej, wiecie, kremowego, bardziej odżywczego do ciała. Także jak dla mnie na nie. Natomiast zdecydowanie na tak peeling od Perfecty. Słuchajcie, peeling do ciała, jarmuż i młody jęczmień. Redukcja celulitu i ujędrnienie. Czy tam on zwalcza celulit i ujędrnienie, nie umiem powiedzieć, bo za bardzo nie mam celulitu. Natomiast to było tak niesamowite, to był taki fajny skrobak. Pachniał przedziwnie taką zieleniną, jakbyście poszatkowali świeże, nie wiem, świeżą pietruszkę albo jakieś świeże warzywa, tylko w taki słodki sposób. Te ziarenka były dosyć grube, takie wyczuwalne. Ten peeling miał jeszcze jedną taką fajną cechę, że oprócz tego, że Wam ładnie, wiecie, no wygładzał skórę, doczyszczał, to w sumie po jego użyciu skóra się nie ciągnęła, nie było czuć jakiegoś, wiecie, przesuszenia. Ja i tak zazwyczaj nakładam sobie balsam, ale w sumie jakby mi się nie chciało, to też bym nie musiała. Więc generalnie miał takie fajne właściwości. Był dosyć duży, bo tu jest dwieście dwadzieścia pięć gramów, a kosztowało to, nie wiem, kilkanaście złotych. Kupiłam to albo w Rossmannie, albo w Hebe. Więc peeling do ciała z Perfecty z jarmużem, Bardzo fajna sprawa, bardzo przyjemny, jak najbardziej polecić mogę. O, może żel pod prysznic? Chyba <laughs> przedstawiać nie muszę, po prostu kolejna wersja taka zapachowa, bardzo fajna. No, żele z Isany chyba słynne i sławne, jak nie wiem co. <laughs> I bardzo często one się też pojawiają w jakichś tam promocjach w Rossmannie, to już w ogóle są śmieszne pieniądze, więc no coś, co ma nam umyć ciało i jest tanie, to jest jak najbardziej na tak i to te <laughs> wymogi spełnia, więc w porządku. Bardzo przyjemny był też płyn do kąpieli od Avonu. Tutaj, tutaj akurat jest wersja taka owocowa, taka malinowo-jagodowa. Bardzo ładnie to pachniało. Ładnie się pieniło, przyjemne, skóry nie przesuszało. Generalnie te płyny do kąpieli z Avonu w zasadzie są fajne, też już kilka rodzajów miałam i w sumie wszystkie są w porządku, robią to, co mają robić. No bo poza tym macie tutaj pięćset mililitrów, a, a cena jakaś, no coś tam koło kilkunastu złotych, ale nie dużo. Więc jak najbardziej sprawa opłacalna. O, jeśli chodzi o rzeczy do kąpieli, to tutaj, no wiecie, ja to nazywam uprzyjemniaczem kąpieli, czyli takie perełki, taka sól do kąpieli, też z Isany. Tu akurat wersja lawendowa, ja sobie je co jakiś czas kupuję, różne warianty zapachowe, no i wszystkie są bardzo przyjemne. Ta lawendowa nie pachnie w sumie tak typowo lawendowo, tylko, tylko czuję tu domieszkę jeszcze czegoś, czegoś takiego słodkiego, ale nie umiem Wam powiedzieć, co to jest. W każdym razie bardzo przyjemna rzecz, no zresztą jak wszystkie poprzednie, które miałam. Jest w Rossmannie kilka wersji tych, tych soli, takich małych, więc na pewno każdy sobie coś tam wybierze. Także jak najbardziej na tak. Dużym średniakiem okazała się rzecz do pielęgnacji włosów, a mianowicie taka odżywka. Ja Wam chyba, tak mi się wydaje, w poprzednim denku pokazywałam szampon dokładnie z tej serii i szampon też był średniakiem. To było w porządku, ale efektu wow nie robiło, więc raczej do tego nie wrócę. Odżywka jak setki innych, jakoś mnie tam za serce za bardzo nie chwyciła, więc raczej na nie. O, zdecydowanie na tak. Odżywka z Isany do kręconych włosów. I w wypadku tej serii również w poprzednim denku chyba pokazywałam Wam szampon, jeśli dobrze pamiętam. I szampon też był w porządku. To jest bardzo taniutkie, no bo Isana, a jednak powodowało, że wiecie, po umyciu włosów i po nałożeniu tej odżywki pojawiał się skręt, te włosy były takie odżywione, nawilżone, wiecie, nie puszyło mi się nic, także jak najbardziej rzeczy warte uwagi, jeśli macie oczywiście włosy kręcone. Podobnie w wypadku tych dwóch kosmetyków. Bananowa odżywka i bananowy szampon. Bardzo fajnie włosy odżywiały i po użyciu tego duetu też się nie przesuszały. Tylko muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o takie wspomaganie włosa w skręcaniu się, to jednak tamte produkty z Isany były lepsze. No ale tamte były w zasadzie dedykowane właśnie włosom kręconym, a te po prostu są do włosów suchych. No ale ja mam raczej włosy suche, więc, więc u mnie się te bananowe kosmetyki sprawdzały. Też jestem na tak i myślę, że sobie do tego wrócę. O, mam tutaj jeszcze balsam do ciała, jakoś mi tak umknęło. Balsam, jeden z wielu, już Wam naprawdę mnóstwo rodzajów tych balsamów pokazywałam. To jest balsam z Eveline, tylko tu jest rozcięty, bo oczywiście pompka <laughs> mi się pod koniec zepsuła. Jest rozcięty. Tutaj była wersja pięć roślinnych mleczek, aktywnie nawilżające mleczko w balsamie. Bardzo przyjemny i Przepięknie pachnie. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi o te balsamy z Eveline z pompką, to akurat ten należy do tych najładniej pachnących. Ten zapach naprawdę jest przepiękny. Pachnie jak w taki słodki sposób, jak takie bardzo eleganckie perfumy, o, ale w taki subtelny sposób. Nie razi to, tylko raczej jest właśnie delikatne i tak wiecie, taki zapachowy woal macie na skórze. Przecudowny jest ten balsam. Na pewno do różnych balsamów z tej serii sobie wrócę, no bo zawsze do nich wracam, wiecie już o tym, ale z pewnością dokładnie do tego również, bo bardzo mi się ta wersja podobała. Maseczki. Zaczniemy od płatków pod oczy. Tadam! Chyba nic nie muszę tu już mówić. Rodzaje płatków z Efektimy. Jak wiecie, wracam do nich, lubię je. Dają takie fajne uczucie nawilżenia, chłodu pod okiem. No jakąś tam robotę robią. Przecudowna maska od Lirene. Tutaj Wam, ja już Wam chyba kiedyś ją pokazywałam, ale specjalnie zostawiłam właśnie taką, wiecie, zużytą, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda naprawdę. Zobaczcie, to jest coś takiego. Także ta maska nie, nie nawilży Wam tylko tego obszaru pod okiem, tylko ona zakrywa pół czoła. Zobaczcie, ja tak sobie ją dołożę, widzicie? Pół czoła i jeszcze Wam tutaj na policzki wchodzi, także naprawdę dosyć duży obszar twarzy macie nawilżony. I rzeczywiście to nawilżenie czuć. Skóra jest taka ładna, jędrna, gładziutka. Przecudowne to jest. Co prawda to było do znalezienia w takiej dodatkowej szafie z kosmetykami z Lirene i ostatnio u mnie w Rossmannie ta szafa zniknęła, więc nie wiem, czy te maski jeszcze będą. Bardzo bym chciała, żeby były, bo to jest ostatnia z moich zapasów, więc chciałabym sobie dokupić. Maska do stóp też bardzo często przeze mnie używana. Maska regenerująca, taka w skarpetkach, jak najbardziej na tak. Też wielokrotnie ją w denku Wam pokazywałam. Bardzo lubię tę i maskę w skarpetkach, również w skarpetkach, tylko z Perfecty, w takim trójkątnym pudełeczku. Obie są świetne, używam ich tak sobie, wiecie, na zmianę. A teraz maski do twarzy. Tutaj mam maseczkę z Puredermu i zachowałam całość, żeby Wam pokazać, bo to jest taka maska ze ślimaczkiem, o, coś takiego. Maska antyagingowa trzy D i teraz dlaczego ona jest trzy D? Tutaj również zachowałam całą maskę, żeby Wam pokazać. To nie jest płaska maseczka, którą sobie musicie dopasować do twarzy, to znaczy tę też musicie <laughs> dopasować do twarzy, ale ona jest właśnie trzy D, bo zobaczcie, to jest po prostu tak wyprofilowane, widzicie? Także ta maska ma już generalnie kształt twarzy jakiś tam nadany, no tylko trzeba ją sobie, wiecie, doklepać. To było bardzo fajne, natomiast sama maska też przecudowna, tak jak widzicie, ze ślimakiem, taka przeciwstarzeniowa. Bardzo ładnie buzię nawilżała i odżywiała, czy tam jakieś, wiecie, początkowe zmarszczki wygładzała, tego powiedzieć nie umiem. W każdym razie na pewno sobie do niej wrócę, bo i była fajnie nasączona, bardzo dobry pomysł z tym trzy D, ładnie się to na twarzy trzymało, no i efekt dało, tak jak mówię, właśnie nawilżenia i odżywienia, także buzia była taka, wiecie, gładziutka, bardzo fajna maska. Również przecudowną maską była Taka rzecz. Ja już Wam pokazywałam, tylko wydaje mi się, że inną wersję, bo jest też taka wersja różowa? Jakaś, jakiś inny kolor. W każdym razie ta jest oczyszczająca, bąbelkująca i ta maska, no trzeba się troszeczkę z nią pobawić, ale efekty daje. Maska w ogóle z Eveline i nakładało się to w ten sposób, że po oczyszczeniu twarzy nakładaliście maskę i jak ona sobie już tak zbąbelkowała, to się ją zdejmowało i to i wmasowywało to, co zostało na twarzy, a potem się to spłukiwało. I akurat ta wersja była oczyszczająca, rzeczywiście bardzo ładnie oczyszczała buzię i nie obciążała skóry, nie, wiecie, nie ciągnęło się nic. Naczynkowej skóry, czy też wrażliwej też nie podrażnia. Już mi się teraz przypomniało, tamta druga wersja jest nawilżająca. Mam dziewięćdziesiąt procent pewności, więc chyba nawilżająca. W każdym razie i tamta była fajna, i ta jest też w porządku jak najbardziej do kupienia i w Rossmannie, i w Hebe. Aha, tamtą ze ślimakiem, tą trzy D kupiłam w Hebe. Następna maska, też ze ślimaczkiem i z pomidorem. Tylko tak się zastanawiam, co to była za firma. I to też było bardzo przyjemne. Pamiętam, że to było naprawdę tak porządnie nawilżone, że ta esencja nie wchłonęła mi się cała, wiecie, w skórę, tylko musiałam to trochę wmasować i w ogóle po tym to już nie trzeba nawet używać żadnego kremu, bo w zasadzie to, co macie, ta cała esencja maski jest jak najbardziej wystarczająca. No chyba że może macie bardzo, bardzo suchą skórę, no to, to zapewne efekt będzie inny, ale u mnie tak to się zachowało. Także bardzo fajna maseczka, to też kupiłam w Hebe. O, a tutaj mam coś, co się chyba nie może nie udać. Kolejna mini maska z Ziai. Jak pamiętacie z poprzedniego denka, jeśli oglądaliście, używam często tych maseczek z Ziai. Jak, jak tylko jestem w sklepie Ziai, to zawsze jakiś tam zapas robię. I nie zdarzyło mi się, żeby któraś z tych maseczek się nie sprawdziła. Tutaj akurat jest masło kakaowe, kremowa maseczka odżywcza do skóry normalnej, suchej i wrażliwej. Jak wszystkie poprzedniczki, przecudowna, na pewno będę do nich wracać, do różnych, różnych wersji, bo one wszystkie są naprawdę bardzo fajne, a taniutkie. Dwie maski, które były takie... Mm, doktor, to jest doktor Mola i to chyba też? Tak, doktor Mola. Dobrze nawilżone, ale te maski były takie toporne, były dosyć grube, dobrze nawilżone, ale to mi się za bardzo twarzy nie chciało trzymać. Trudno było dopasować. Szczególnie ta była taka bardzo średnia. Tutaj może już troszeczkę lepiej, ten materiał był nieco cieńszy, więc też łatwiej było to dokleić do twarzy. Także jakoś mnie te maski nie ujęły. Ostatnio Wam pokazywałam taką z tej serii, tylko w morskim opakowaniu i tamta też była taka przeciętna, więc na pewno do tej serii nie wrócę. Ta była całkiem w porządku. Tylko tak jak mówię, no trzeba ją sobie tam, wiecie, do, dokładnie doklepać do twarzy, żeby to się jakoś trzymało. Natomiast ta płachta była dobrze nawilżona i, i no jakoś ta maska tam na skórę zadziałała, więc ta taka całkiem, całkiem, chociaż też efektu wow nie było. Natomiast zdecydowanie efekt wow był w wypadku tej maski. Maska od L'Oreal, jest kilka rodzajów tych masek, chyba trzy kolory widziałam. Tutaj akurat mam wersję, jak ona się nazywała? Nawilżająco wypełniającą. I to było przecudowne z wielu powodów. Po pierwsze, rzeczywiście dawało efekt takiego super nawilżenia. Kremu nie trzeba było potem nakładać, to raz. Dwa, ta płachta była To nawet nie był materiał, tylko przypominała coś takiego żelowego, bardzo, bardzo cieniutka, bardzo delikatna, także po prostu przylegała idealnie do buzi. Była bardzo fajnie nawilżona i te otwory na buzi i na oczy były jakoś tak docięte, że do mojej twarzy to tak fajnie pasowało, więc ta maska podoba mi się pod każdym względem i na pewno wrócę do niej. Nie testowałam pozostałych rodzajów, ale myślę, że też sobie kupię i zobaczę, jak one się zachowują. Ta fioletowa na pewno super. Dalej, co my tu mamy? O, jeszcze mam płatki pod oczy, jakoś tak mi się, wiecie, skryły, bo w takiej wersji <laughs> pudełeczkowej. Płatki z Lanbeny, płatki z osmantusem i z kwasem hialuronowym. Tutaj tych płatków było pięćdziesiąt. One były zanurzone w takim płynie i bardzo dobrze nasączone. Miały jeszcze dość nietypowy kształt, bo to nie były tylko takie płatki, wiecie, pod samo oko, tylko one przypominały takie podkówki i nakładało je się pod oko i na powiekę, także nawilżony był cały obszar tak naprawdę wokół oka. I one są do kupienia albo na stronie Lanbeny bezpośrednio, albo na AliExpress można je kupić. Teraz może krótka przerwa w pielęgnacji. Mam tutaj opakowanie po zmywaczu do paznokci z Isany. Nie wiem, ile razy go już miałam, i tę wersję, i tę większą. I mówię o tej różowej, a nie o zielonej. Bardzo przyjemny zmywacz, nie przesusza płytki paznokciowej, z lakierami sobie radzi, więc jak dla mnie w porządku jak najbardziej na tak. Tym bardziej, że ja najczęściej, najczęściej maluję sobie sama paznokcie. Często je zmywam, bo lubię zmieniać kolor i tutaj się sprawdza, tak jak mówię, nie przesusza Wam paznokcia, nie, nie macie potem takiej białej, suchej płytki. Bardzo dobry zmywacz i taniutki, no bo to isana oczywiście do kupienia w Rossmannie. No i pielęgnacja twarzy, słuchajcie, coś co absolutnie uwielbiam i też to jest któreś moje opakowanie. Taki lotion z Clarins, to się nazywa Daily Energizer Wake Up Booster, czyli taki lotion, który nakładamy po porannym oczyszczeniu twarzy na początku całej pielęgnacji. I zadaniem tego lotionu jest właśnie tak zenergetyzować, obudzić skórę. O, używam tego od dawna i na pewno kupię sobie kolejne opakowanie. Bardzo fajnie się to sprawdza. Oprócz, oprócz tego, że daje skórze takie, wiecie, takie rozświetlenie, no to no po prostu daje takiej energii, to świetnie się sprawdza jako taki tonik poranny, jeśli tak to można powiedzieć. Tylko to jest troszkę gęstsze niż tonik, no ale powiedzmy, że tak. Ja właśnie jest taką świetną bazą pod pozostałe kroki w pielęgnacji, także jak najbardziej na tak. Kolejne dwa opakowania to są już takie typowe toniki. No powiedzmy, pierwszy z nich to jest tonik z wodą brzoskwiniową. Przecudowne to było, takie bardzo łagodne, ślicznie pachniało, tak apetycznie rzeczywiście pachniało brzoskwinią. Ja to kupiłam w Hebe. Bardzo fajne, tu jest sto pięćdziesiąt mililitrów, też na pewno do tego sobie wrócę. Co więcej, podobało się to też mojej Zosi i u niej też się sprawdziło. I podobnie było z takim hydrolatem z róży, którego również używałyśmy jako toniku. Hydrolat z Lirene w takiej buteleczce, tylko że tutaj było sto mililitrów, no a tutaj, tak jak wspomniałam, sto pięćdziesiąt, ale to też było bardzo przyjemne i z racji tego, że opakowanie jest atomizerem, no to tak szybko się nie skończyło, bo Wam się, wiecie, część, y, część toniku nie wlewała w wacik, tylko wszystko zostawało na skórze, więc bardzo fajna rzecz. Jest jeszcze taka wersja z lawendą, jeśli nie, z chabrem, z chabrem, tak, <laughs> z chabrem.
Też bardzo ciekawa jestem, jak się zachowa. Być może kupię. Do tego wrócę na pewno i do tego wrócę na pewno. Dwie bardzo fajne rzeczy do mycia buzi. Przy czym pierwsza to żel, taki zwykły żel nawilżający z Yves Rocher, Hydra Vegetal. To żel, którego należało używać z wodą, taki po prostu po demakijażu do umycia buzi. Bardzo przyjemny, chociaż miał jeden wielki minus, bardzo szybko się to skończyło, więc raczej tego kupować nie będę, bo po prostu nieekonomiczne, choć podkreślam, że bardzo przyjemne. Natomiast zupełnie bez wad był peeling myjący z Origins, taki z pomarańczowej serii. Przecudownie pachniał, ale to może nie jest największa zaleta. Bardzo ładnie domywał buzię, doczyszczał, nie podrażniał skóry, był naprawdę bardzo delikatny. I co prawda tutaj mam miniaturę, bo tutaj było ile? trzydzieści mililitrów, ale z pewnością kupię sobie produkt pełnowymiarowy, bo to było bardzo fajne. W tej serii miałam i mam również krem pomarańczowy i też jest przecudowny, więc cała ta seria pomarańczowa z Origins jest warta uwagi. Kosmetykiem, który również pokochałam i na pewno kiedyś tam zakupię sobie kolejne opakowanie, to jest maska z lancome, nazywa się to Energie de Vie Nuit, czyli taka maska, którą się nakładało na noc i podstawowym zadaniem tej maski to była taka odbudowa, regeneracja skóry. Oprócz tego bardzo ładnie nawilżała i pięknie odżywiała skórę. Miała też właściwości takie, takie energetyzujące właśnie, także po użyciu tego naprawdę buzia pięknie wyglądała. Tu w słoiku było siedemdziesiąt pięć mililitrów, ale ta maska miała konsystencję takiego, takiego białawego żelu, jakbyście zmieszali mleczko z żelem, o coś takiego. I jak się nabrało to na dłoń i wsmarowywało w buzię, to się tak fajnie rozpuszczało i zamieniało się niemalże w taką wodę. Także wystarczyła nieduża ilość tej maski, żeby sobie, wiecie, nasmarować całą buzię i szyję, czy też dekolt, no gdzie się tam chciało. Z tej serii mogę też polecić serum, bo miałam je i również było przecudowne, tylko serum było takie bardziej gęste, bardziej mleczne. O, może tak. Bardzo fajna rzecz i tak jak mówię, na pewno kiedyś tam do tego wrócę. Również fajną maską, ale tak e, była maseczka z, y, od Makeup Revolution z tej serii Feed Your Face i to była maska taka arbuzowa, nawilżająca. Bardzo podobna do jednej z masek z Bielendy, właśnie takiej arbuzowej, ale uważam, że ta z Bielendy jest lepsza, bo ta czasami sprawiała, że moja buzia się czerwieniła i gdzieniegdzie jak miałam podrażnienie jakieś, to troszkę mnie to szczypało. Ja ją zużyłam, ale tak wiecie, pomału i na spokojnie, żeby sobie jakiejś krzywdy nie zrobić. Natomiast w wypadku Bielendy, bo taką maskę z Bielendy też mam, nigdy nic takiego mi się nie zdarzyło. Bielenda jest zdecydowanie delikatniejsza, a robi to samo, czyli nawilża buzię, więc to niby buzię nawilżało i rzeczywiście efekt dawało, natomiast no tu właśnie niepokojące było to, że no, ta maska czasami tak szczypała. Nie zawsze się to zdarzało, ale tak bywało, więc raczej jej nie kupię. Jeśli macie, jeśli nie macie cer wrażliwych, to prawdopodobnie by Wam się sprawdziła, bo tak jak mówię, efekt dawała, czyli nawilżała buzię, natomiast dla cer naczynkowych i wrażliwych raczej nie bardzo. Dwie przecudowne rzeczy.
Pierwsza to kremik, krem pianka, czy też pianka krem. Krem pianka do twarzy z Bielendy, ta jagodowa. Miałam z tej serii już taki balsam do mycia buzi, czy to był żel do mycia buzi i serum i wszystkie te rzeczy były przecudowne. Na pewno sobie do tej serii wrócę. Po pierwsze to przepięknie pachnie, no właśnie tak owocowo. Krem, krem miał przecudowną konsystencję, bo tak, bo tak jak producent tutaj podaje, to rzeczywiście była taka pianka, bardzo specyficzna ta konsystencja była. Jak się to nabierało na dłoń, to rzeczywiście mia-, było taką pianką, więc dopiero na buzi się rozpuszczało, jakoś tak wiecie, roztapiało. No i trzeba się tu zgodzić z producentem, że cała ta seria, w sumie nie tylko ten krem, ma właściwości nawilżająco rozświetlające, bo buzia nawilżała bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, świetnie się to wchłaniało, a właśnie ta pianka mimo tej swojej dziwnej konsystencji była fajna i na wieczór, i na dzień, pod makijaż też się sprawdzała. I to, że jest rozświetlająca ta seria, to też się tu trzeba zgodzić. Na pewno dla takich cer poszarzałych, zmęczonych jak najbardziej na tak, bo energii ta seria dodaje. Mówię o wszystkich trzech kosmetykach. Także przecudowna seria, naprawdę Bielendzie się to udało. I co prawda ostatnio tego na półkach nie widziałam, ale wy mi gdzieś tam pisaliście, że już jest dostępna, chyba w Rossmannie się pojawiła, więc muszę się przejść i zobaczyć. I ostatnia rzecz. Krem do pielęgnacji okolic oczu. Oczywiście miało to tutaj nakrętkę, ale mi się zgubiła. To jest kremik z Awy, śnieżna alga i to był kompleks przeciwzmarszczkowy pod oczy. To było cudowne i na dzień, i na noc. Sprawdzało się pod makijaż, bo bardzo ładnie się wchłaniało. Ładnie się na tym wszystkie kosmetyki utrzymywały, a mówię o tym dlatego, bo ja nakładam kremy pod oczy też na powieki, więc dla mnie to też jest ważne. No i ponieważ ten kremik tak mi się spodobał, a z tej serii mamy jeszcze krem na dzień, krem na noc, no to sobie dokupiłam, tak będę ich używać. I myślę, że właściwości też będą miały takie fajne, na pewno gdzieś tam się jeszcze przewiną. Jeszcze ich nie używałam, ale wierzę, że będą takie świetne jak ten maluch. Kremik bardzo fajny, niedrogi, no Awa polska marka yy, i całą tę serię kupiłam w Hebe. No i słuchajcie, to chyba wszystko. Omówiłam wszystkie zużyte, zdenkowane kosmetyki. Mam nadzieję, że tam jeszcze nie posnęliście i że ktoś do końca dotrwał. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy mieliście któryś z prezentowanych kosmetyków, jakąś maskę i czy u Was się sprawdziła, albo może zupełnie nie. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam. Wierzę, że widzimy się w kolejnym filmiku. Na dzisiaj mówię Wam już na razie. Pa!